Jeden ze składników, który użyjemy w sałatce, rośnie na tego typu polu, jest słonecznie żółty oraz pachnie na całą okolicę. Jest to oczywiście rzepak, który z postaci takich ziarenek trafia docelowo po obróbce do butelki jako złocisty, smaczny i zdrowy olej rzepakowy. Liście, jak widać, mają już iście jesienne kolory, a w polu nie ma już śladu po rzepaku. Mamy jednak butelkę ze złocistym olejem rzepakowym, który ma aż dziesięć razy więcej kwasów omega trzy niż oliwa z oliwek. Ale to nie wszystko. Jeśli chcesz wykonać smaczną, piękną, efektownie wyglądającą sałatkę, oglądaj dalszą część filmu. Składniki, które potrzebujemy, to filet z piersi kurczaka, czerwone buraki, najlepiej świeżo zebrane z pola, ziemniaki, które są wręcz naszym dobrem narodowym, miks sałat zielona, czerwona, fioletowa, wspomniany oczywiście olej rzepakowy. Ponadto do wykonania tej sałatki przyda się musztarda, czerwona cebula, pieprz, sól, cytryna, doda nam świeżości i fajnego kwaskowego smaku, mieszanka ziół do obtoczenia kurczaka, fileta z piersi kurczaka, no i na koniec świeże gałązki tymianku. Zabierajmy się do wykonania tej sałatki. Najpierw należy rozbić tłuczkiem do mięsa filet z piersi kurczaka. Kładziemy go na folii, przykrywamy również folią, no po to, aby nie ubrudzić całej kuchni, no i oczywiście obiektywu. Polewamy olejem rzepakowym, który ma wszechstronne zastosowanie i w tej sytuacji do pieczenia tego mięsa będzie idealny. Smarujemy z każdej strony pierś z kurczaka, następnie posypujemy zarówno mieszanką ziół, pieprzem oraz solą. A całość, jak wiadomo, połączy nam smaczny olej rzepakowy, który wbrew mitom nie zawiera szkodliwego kwasu erukowego. Kwas erukowy został wyeliminowany z oleju rzepakowego już około czterdzieści lat temu. Pierś z kurczaka obtoczona i posmarowana olejem najlepiej jakby sobie poleżakowała z dziesięć do piętnastu minut. Po tym czasie wkładamy ją do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika na około dwadzieścia minut.
Pierś się piecze, a my przechodzimy do garnków. Na kuchence mamy dwa garnki, najlepiej równolegle gotować zarówno buraki, jak i oczywiście drugi składnik naszej sałatki, ziemniaki. Gotujemy je tak długo, aż zmiękną, ale nie możemy oczywiście zrobić z tych ziemniaków pire, bo musimy je później pokroić w talarki albo jakąś niewielką kostkę. Tak samo buraki. Pierś się piecze w towarzystwie mieszanki ziół i smacznego oleju rzepakowego. I warto wspomnieć, że kwasy omega trzy i omega sześć, które są zawarte w oleju rzepakowym, wpływają bardzo korzystnie na utrzymanie prawidłowego poziomu cholesterolu we krwi. A my wyciągamy pierś z kurczaka, no i na chwilę musimy ją odłożyć, aby wystygła. Obieramy ze skórki czerwoną cebulę, kroimy ją na pół, a docelowo kroimy w słupki. Słupki będą się fajnie prezentować w naszej sałatce. A czerwona cebula jest nieco bardziej delikatna niż jej biały odpowiednik. Teraz wykonamy bardzo ważną część. Będzie to sos z musztardy, no i z dość sporej ilości oleju rzepakowego, który jest świetny na zimno, jest świetny do smażenia, jest świetny do pieczenia, sosów, sałatek, dań na ciepło, na zimno. My wykorzystamy go właśnie na zimno do sosu, którym polejemy naszą sałatkę. Wlewamy olej rzepakowy, wcześniej dodaliśmy musztardę, wsypujemy sól i pieprz i całość w takim prostym plastikowym pojemniczku mocno poruszamy, rozbijamy, aby ten sos połączył się z musztardą, olejem i przyprawami. Kiedy filet już wystygł, możemy go pokroić na takie długie, czy w zasadzie większe kawałki. Nie będziemy tego bardziej rozdrabniać. Fajnie się to prezentuje. Ziemniaki e, obieramy ze skórki, no a następnie będziemy kroić i tutaj w zależności e, od preferencji mogą to być, może to być niewielka kostka, mogą to być po prostu talarki. Buraki również obieramy ze skórki. No i analogicznie jak ziemniaki będziemy je kroić. My akurat pokroimy buraki w niewielkie talarki, ponieważ mamy takie dość o małej średnicy buraki, więc świetnie się nadadzą.
No i pierwsza warstwa to będzie warstwa naszego miksu sałat. Jak widać tutaj barwne sałaty, zielone, nieco fioletowe, trochę granatowe, czerwone. Następna warstwa to bardzo smaczne, słodkie buraki. Bez przyprawy, tylko i wyłącznie gotowane i bardzo zdrowe. Kolejna warstwa to warstwa z ziemniakami. Przekroiliśmy ziemniaka na pół, a następnie na takie pół talarki. Mamy dość sporych gabarytów ziemniaki, więc postanowiliśmy je po prostu nieco zmniejszyć. Posypujemy czerwoną cebulą, którą wcześniej pokroiliśmy w słupki. Dodajemy bardzo ważny składnik. Filet z piersi kurczaka obtoczony w ziołach i oleju rzepakowym, a całość skrapiamy przepysznym sosem musztardowym z wykorzystaniem oleju rzepakowego. A jeśli potrzebujesz więcej przepisów z wykorzystaniem oleju rzepakowego i chciałbyś również, tak jak my, pokochać ten składnik, wejdź na stronę pokochaj olej rzepakowy kropka e u. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zobacz też nasze inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.